Siema.
Wiedzieli, że 1 grudnia obchodzimy Światowy Dzień AIDS?
A co to AIDS?
AIDS to zespół nabytego niedoboru odporności. Choroba AIDS rozwija się po zakażeniu wirusem HIV.
Codziennie w Polsce 3 osoby dowiadują się, że są zakażone HIV.
Ale jak można się nim zarazić? Z matki na dziecko, drogą płciową oraz przez krew.
Nie ma ryzyka zakażenia się wirusem przez ślinę lub przez uścisk dłoni.
Są cztery etapy zarażenia HIV. W fazie pierwszej możliwe objawy to obrzęk węzłów chłonnych i ciągła gorączka. W fazie drugiej występują objawy takie jak zmiany chorobowe skóry, jamy ustnej i narządów płciowych. W fazie trzeciej objawia się długotrwała biegunka, nadmierna utrata masy ciała, gruźlica płuc i inne poważne zakażenia, jak np. Zapalenie opon mózgowych. Faza czwarta prowadzi do utraty funkcji motorycznych lub otępienia związanego z AIDS. To wszystko może trwać od 5 do 15 lat.
Przebieg choroby można kontrolować za pomocą leków, ale nie można jej wyleczyć. Pacjenci chorzy na AIDS przyjmują tabletki, które wspomagają ich układ odpornościowy, który pomaga im w walce z wirusami.
Aby zapobiegać rozprzestrzenianiu się AIDS, należy używać sterylnych igieł i zabezpieczać się podczas stosunków.
Zespół nie masy ciała.